Witam serdecznie. Chciałabym pokazać, jak pocerować dżinsy. Mam tutaj dwa przykłady. To są na przykład dżinsy, które zaczynają się tu niszczyć w kroku i jest to na takim etapie, że możemy to zrobić naprawdę tak, żeby nie było tego widać. Tu mam z kolei drugi przykład jeansów, które już kiedyś tam wcześniej cerowałam. I jest to taki bardziej, ma to taki wyraz bardziej artystyczny niż tutaj już, już przy takich dziurach nie jestem w stanie y, zrobić tego tak, żeby nie było tego widać, ale można jeszcze to zrobić tak, żeby nadawały się do ponoszenia, zwłaszcza że młodzież akceptuje takie rzeczy. Do tego y, dobieram sobie nici, więc tak, tutaj y, będę to robiła szarymi nićmi, ponieważ wcześniej też tak robiłam, ale ogólnie najlepiej dobrać sobie nici jak najbardziej zbliżone do koloru tego miejsca, które będziemy cerować. Tutaj dobrałam te nici, yy, bo one tu mi najbardziej się zlewają z tym miejscem, ale gdybym przykładowo cerowała bądź naprawiała jakąś dziurę w tym miejscu, no to te nici już by się nie sprawdziły. Musimy dobierać nici. Jeśli mamy kilka miejsc w spodniach do pocerowania, to musimy do każdej, można powiedzieć, dziury dobierać osobne nici, bo jak wiadomo, skoro dżinsy dekatyzowane są w niektórych miejscach jaśniejsze, więc nie zrobimy tego raczej jednymi nićmi. Teraz w tym celu muszę tutaj te miejsca od lewej strony sobie podkleić kamelówką. Będzie mi się to po prostu lepiej robiło. Tutaj też sobie to podkleję, tak żeby mi nie uciekały te tutaj te takie poprute części, ale y, ponieważ nie dostanę się do tej nogawki, więc muszę tutaj na kawałku rozpruć sobie szew. Y, nie radziłabym robić to w miejscu, gdzie jest stebnowanie. Jeśli jest to możliwe, to poszukać miejsca, gdzie nie ma stebnowania. Więc tu na tym kawałku rozpruję szew, następnie podkleję kamelówką te miejsca, które będę cerowała.
Powiedz mi, czy oprócz kamelówki może być coś innego? Bo my tutaj mamy kamelówkę, ale czy, czy jak ktoś ma na przykład, nie wiem, flizelinę, czy też jest dobrze, czy jednak...
Tak, może być flizelina i też y, spotkałam się z taką papierową taśmą, którą czasami podkleja się, y, po, podszywa się spodnie, na przykład jak ktoś nie ma maszyny, nie podszywa ich, tylko podkleja je taką taśmą papierową, na której jest klej i na przykład można ten klej użyć i przykleić na przykład zamiast kamelówki jeans. I wtedy, no, wtedy to najbardziej wiarygodnie wygląda, zwłaszcza przy tak dużych dziurach.
Widzę, że prasujesz teraz, tak?
Tak, najpierw to sobie tutaj rozprasuję ładnie.
Już rozprułaś ten kawałeczek, widzę.
Tak, i teraz ponakładam tutaj trochę.
I nakleiłaś tą kamelóweczkę.
Tak.
Widzę, że taki kawałek, aby tylko zakryło, tak? Te wszystkie frędzelki.
Tak.
A ile wyprułaś dużo? Chyba nie. Jak tam dojdziesz? Czy duży kawałek wyprułaś?
No tak, żeby mi, żebym tu maszyną weszła, nie?
Aha, ja bym pewnie więcej wypruła. <laughs>
No, nie ma takiej potrzeby.
Tutaj nic nie musiałyśmy pruć. Znaczy nie musiałaś.
Nie. To jest bardzo... Tu jeszcze na tym etapie najlepiej zrobić takie rzeczy, bo właśnie dopóki nie ma jeszcze dziur i postrzępionych nitek, szmatek, i wtedy można to zrobić naprawdę ładnie. Co za chwilę pokażemy.
Aż jestem ciekawa. Jeszcze nigdy nie cerowałam spodni. Zawsze czarna? Tutaj na przykład dali na przykład...
Nie, niekoniecznie, nie. Może być szara, może być biała, no zależy też, jakie spodnie cerujemy. Jeśli będziemy cerować jasny jeans, no to wiadomo, że lepiej biała. No i teraz możemy zacząć cerować.
To jest długość ściegu, tak? To nada.
Tak, taki dosyć drobny musimy ustawić.
Ale co jest prostym, czy zygzakiem jakimś? Jakim ściegiem? Widzę, że prostym na razie, tak?
Prosto. W ogóle nie, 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 nie korzystam z zygzaka tutaj. I teraz raz przy razie.
Raz przy razie i delikatnie w prawo widzę chyba, tak? Odbijasz?
Tak.
Zobacz.
Staram się, ale to nic nie widać praktycznie.
Nic nie widać. To ja może jeszcze zrobię trochę i wtedy
A teraz czekaj, czekaj, weź rękę, teraz troszeczkę widać. Jeszcze pokaż palcem tylko, które to jest miejsce. O, tutaj.
tu.
No to ogólnie super, że tego nie widać, tak? No jest to...
No, no właśnie o to chodzi, żeby nie było widać. <laughs>
No to pierwszy mamy z głowy, widzę, tak? Pierwszy ten, bo
Mhm. Tak, no i tak musimy podejść do, do, do każdego tego, no.
do każdego. I zawsze to robisz prostopadle, tak jak to robiłaś do tego szwu?
Yy, bo tutaj trzeba się przyjrzeć. Tutaj tak idzie, idą takie prążki.
Mhm.
Nigdy nie lecę z tym tak, według tych prążków, tylko tu są takie poprzeczne. I staram się iść z ich kierunkiem, bo wtedy ta nitka jakby w środku y, lepiej wchodzi pomiędzy te wszystkie, y, te, w ten jeans, nie? I, i dzięki temu ona się tak ładnie chowa.
Aha.
I idzie zgodnie z kierunkiem tym, więc też nie daje jakiegoś cienia. I teraz wszystkie już te miejsca staram się robić też w tym samym kierunku, nie? To co, o czym właśnie mówiłam.
No, następne zniknęło.
Na razie nie ucinam tych nitek. Później to sobie wszystko poobcinam.
Stopka widzę zwykła, normalna jak do szycia.
Tak. W takich jakichś bardziej skomplikowanych maszynach są stopki do cerowania. Kiedyś się spotkałam z czymś takim w którejś tam maszynie, ale i korzystałam z tego nawet, ale tu jak raz jest.
Erna też ma chyba, ale one są chyba po prostu przezroczyste i mają taki bardziej okrągły chyba, tak? Ten... Czy nie?
A ja nawet nie, nie pamiętam, czym wyróżniała się ta stopka, ale nazywała się do cerowania, więc...
I kolejne miejsce zabezpieczone. O, to się nie chce wypuścić. No. I tak po kolei każdy ten będę robiła.
Tutaj widzimy to na lewej stronie, tak jak
Tak, żeby zobaczyć, jak gęsto jest to zrobione, ponieważ na prawej no, nie widać tego.
super, na prawej wygląda też rewelacja, w ogóle zniknęły te, te przytarcia.
Przede wszystkim są zabezpieczone i nie pójdą dalej.
Super. Ta druga para jeansów i tutaj będziemy cerowali to miejsce już podklejone. Tak wygląda na prawej. Poprute kawałek.
Nawet nie tyle będzie takie cerowanie, co taka naprawa.
Ale to już będzie chyba, tutaj będzie już bardziej widoczne, prawda? Bo to też chyba takie trochę zamierzone jest, tak?
Mhm. No tak, bo całe spodnie są takie...
No bo widzę, że nie powycinałaś ani tych... Można powycinać te frędzelki, to by coś dało, gdyby ktoś chciał bardziej ukryć, czy to też nic nie da, czy...
Yy, można trochę to wyciąć. Nie wiem, może, może gdzieniegdzie to wytnę, bo jest tego tam sporo.
No to są akurat takie dżinsy, tak? Im więcej takich rzeczy, tym większy urok, tak? Tych.
No.
Zmieniłaś nici, tak? Bo teraz mamy te szare.
Tak. Troszeczkę też większy ścieg.
A czemu większe?
No bo tu takim wcześniej robiłam, nie?
Aha, czyli z dwójeczki na, na trzy.
No trzy.
Czy ruchy będą takie same, czy troszeczkę inne? Chyba trochę luźniejsze, tak jak, tak? Mi się wydaje.
Ale o co ci chodzi?
Że tak gęsto nie jak w tamtych, bo tutaj widzę, że tu jest rzadziej o wiele.
Nie, nie. Rzadziej, rzadziej. No mówię, to tak już będzie...
Artystyczny wyraz, tak.
No. Już się ciężej robi, bo jest gorsze dojście.
Tu mamy nasz efekt końcowy.
No i zaprasować to ładnie i ten. I zeszyć nogawkę.
Pokaż to jeszcze może od lewej. Zobaczmy, jak to wygląda na lewej stronie. Ok, i spodnie mamy zacerowane.